No siema, ja jestem Adi, a to Szkoła Pełna Dramy.
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Ja chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Ja chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Witam was w finale, jak tam u was?
Dostaliśmy pytania, na które mamy odpowiedzieć. Jak się czujesz?
Koszmarnie.
Fatalnie.
Całkiem spoko, nie spodziewałem się, że będę w finale. Jacy byli ludzie?
Pokrę... Szaleni, nienormalni, beznadziejni, pedo... i największymi. Tylko Mikołaj był spoko, no i Ala jest git.
Głupi, dziwni, bezsilni, łatwowierni, naiwni i...
No muszę powiedzieć, że ludzie byli spoko, znalazłem kilku przyjaciół. Jakie były zadania?
Popo...
Szalenie głupie, jakby piłka nożna, jaki to ma związek ze szkołą. Jak nad tym pomyślę, to w sumie ma, nieważne.
Okej, niektóre były ciężkie, a niektóre łatwe. Ej, czy mojej głowy nie było widać przez ten cały czas? Dobra, teraz będzie git.
Teraz pójdziemy na salę gimnastyczną, tam wybierzecie sobie dwóch pomocników. Oto osoby, które chcą wam pomóc, wybierzcie dwie.
Ale mi chce pomóc tylko jedna osoba.
Kto pytał? No to jak wszyscy wybiorą, to wybierz kogoś.
No to ja wybiorę Laurenę i Joannę. Sorry Łukasz, ale chyba wiesz czemu.
To ja wezmę mojego ukochanego Zygzaka i... Może choć ty, Zofia. Jeśli chodzi o Zygzaka, to on nie jest taki ukochany, no może na początku go kochałam, ale teraz nie, przynajmniej mi pomagał w zadaniach, teraz też się przyda.
O ty stara jędzo, jak mogłaś mnie nie wybrać? Jestem zazdrosna, zobacz.
Czyż zemsta będzie słodka?
No biorę Mikołaja i Olka nie, bo jest głupi.
Coś ty powiedział.
Jak dam ci kasę, to się odczepisz, klaunie.
Sam jesteś klaunem, nie.
No dobra, to chodź. Czyli Olek się zamienił w... Ach, jak ja kocham przeklinać.
Pierwsza część waszego finałowego zadania to zadania od pomocników, czyli będziemy losować któregoś pomocnika i on wymyśla wam zadanie, jeśli nie wykonacie zadania, to odpadacie. Niech Krzysztof zakręci kołem.
Wypadła Zofia. Adam jest pierwszy, więc Zofia, wymyśl mu zadanie.
Adam, musisz zjeść ciasto, które zrobiłam, trochę się spaliło i chcę, żeby ktoś je przetestował.
No to super. Ale dobre, możesz więcej takich robić.
Serio takie dobre? Adam, co ty gadasz, to jest obrzydliwe.
Niech Krzysztof zakręci kołem.
Kolejny jest Mikołaj, wymyśl zadanie dla Ali.
No to, Ala, musisz wypić wodę z kibla.
Normalny jesteś? Chyba cię pokręciło. No ale nie chcę tak szybko odpadać.
Teraz Zygzak cię nigdy nie pocałuje, hech.
I tak by mnie nie pocałował, bo nie dopuszczę do tego, nie będę z nim zrywać, bo się przyda.
Niech Krzysztof zakręci kołem.
Wypadł Zygzak, wymyśl zadanie dla ostatniej osoby, czyli Krystiana.
Tak. Ale będzie miał zadanie, że aż się posika w gacie. Tylko teraz wymyślić to zadanie. Wiem, Krzysztof musi zamienić się w fryzjera i obciąć Krystianowi włosy.
Dobrze ci tak, Krystian, w końcu będziesz miał niezłą nauczkę, byłeś koszmarny dla innych poza kamerami, a gdy były to próbowałeś, ale ci się nie udało być dobrym, pamiętasz jak nazwałeś Zofię śmierdzącym skunksem?
Wyglądasz jak śmierdzący skuns, ha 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 x d d d d d d.
Albo gdy wystawiłeś nogę i się przewróciłem, a ty powiedziałeś, że to powietrze.
Ha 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 x d d d d d d d. No zatkało mnie. Ale jak przywalę temu debilowi z liścia, to zobaczy, żeby tak nie mówić.
Ała. Normalny jesteś, to boli. Idź rób zadanie, i mnie zostaw. Moja skóra jest bardzo wrażliwa, więc nie wiem, czy nie pojadę do szpitala.
Tylko nie waż się mnie mocno zgolić.
Spokojnie, tylko trochę tu cię ogolę.
Aha. Aha.